Adik.
To już co innego.
<laughs> Nie mogę mu mówić Adrian. Przed chwilą mnie upomniał. Mówi, spróbuj jeszcze raz powiedzieć.
I siadą w aucie i nie, nie jedą.
Siada w auto i jedzie do domu. Siema, od tego zacznijmy, nie?
Siema, siema, siema.
Przyjechaliśmy tu kiedyś nad wodę i był co? Falstart, nie?
Był ząg, po prostu był ząg.
Przyjechaliśmy, przygotowaliśmy się konkretnie na film. Czyli danie, sałateczki, wszystko. Adik przygotował razem ze mną oczywiście. Siedliśmy trochę po drugiej stronie i niestety, niestety nam się nie udało wtedy nic złowić. I postanowiliśmy, że po prostu zrobimy to jeszcze raz, nie?
Odwiedzimy ta woda jeszcze raz, no z innej, z innej strony.
I damy tej wodzie jeszcze jedną szansę z innej strony. Ale dania już nie będziemy robić, po prostu powiedziałem tak. Wy będziecie teraz oglądać danie, a my się będziemy rozpakowywać. I wracamy za chwileczkę, jak już wszystko będzie gotowe. Pewnie nie uwierzycie, ale w naszym całym teamie małego rekina mamy ogłoszoną ogólnie dietę. Wiedziałem, że nie uwierzycie. <laughs> Właśnie mamy dietę, wszyscy się odchudzają. I dzisiaj dlatego robimy tylko, tylko i wyłącznie sałateczka z malutkim kiełbaską, kawałek na grilla. No bo no, wiecie, nie, sałatką się nie zapcha człowiek samą. Więc stwierdziliśmy, Adik mówi, to zrobimy sałatkę z grillem, nie? No i przekonał mnie. Silne argumenty miał. <laughs> No i tak właśnie Adik sam powiedział, że już jest głodny.
Nie sześć kiełbasek, tylko sałatka. Tu mamy miks sałatka. Wsadzamy ją do miski. Tu mamy rzodkiewka, pomidory, papryka żółta, papryka czerwona, szczypiorek
Szczypiorek, czosnek, koperek i jajeczka.
z czosnkiem i koperek, cebula czerwona i jajeczko. Starczy to, a będziemy jeszcze jedna paczka.
Dołóż, bo jest Tomek.
Ach, tu jest.
Też na diecie.
Też na diecie.
Taką sałatką, to wiecie, nie? Można bezpiecznie zagryzać i nic nie przytyje człowiek. A co?
Czosnek tylko biorę, nic więcej.
No to Tomek, w karty nie gramy.
Ładuj tam. Bo zostaję tutaj na grilla.
Dobrze, cieszy mnie to.
Czosnek zbija cholesterol podobno i ma dużo własności zdrowotnych, antybakteryjnych, podobno antyrakowych, więc, więc dołóż, dołóż, synu, bo my, wiesz, nie?
Dajemy wszystko. Wszystko dajemy.
Tomek, co się stało, Tomeczku?
Masakra, nie?
Ostry czosnek, nie?
O, o.
<laughs> Świeży z działki, wiesz?
Nie dam rady, nie? Nie dam rady, nie?
No, koperek też dochodzi do gry, tak?
Tak, koperek. Fajny zapach.
A wiesz, że koperek to tak na impotencję, nie? A wiesz, że my zostajemy we dwóch tutaj dzisiaj, nie?
A to nie działo, wiesz?
A to nie działa, dobra, dobra, dobra.
<laughs> To nie działo.
To nie działa, dobra. Tak sobie to tłumaczmy.
<laughs> Ja to robię do ciebie.
<laughs> A, no i to chyba jest ostatni etap naszej sałatki, co? Jajka. Na drobno, nie, jeszcze sery mamy, nie? Jakie sery żeś wziął?
Eee, feta i mozzarella.
Nie, to będzie na grubo sałatka. Czyli po diecie. Kiełbaski już się smażą tutaj na grillu.
No i ostatni składnik mozzarella. Kroimy na kawałki. Zawsze używaliśmy oleju, a teraz dawamy olej z oliwek.
Oliwa z oliwek.
O, oliwa z oliwek.
Adik, tyś jest kat, normalnie kat, nie?
A wystarczy.
Starczy tak. On się stresuje, widzi kamerę, nie?
Dajemy. Dajemy.
Co dajecie?
No, przyprawa taka do sałatek.
A, już gotowa.
Już gotowa.
A ja my myśleliśmy wszyscy, że ty swoją zrobisz.
Nie, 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 nie. To będziemy, to będziemy kiedy indziej robić.
Nie, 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 nie. Nie żartuj. Adik, będzie to.
Ach, to będzie won.
Dobre. A dość tam trochę pieprzu.
Damy pomalutku.
Pomalutku, ja?
Pieprzu troszkę więcej, bo ja też lubię ostre.
No, ja też lubię ostre, więc możesz dołożyć, nas jest tutaj dwóch, do tego trzech praktycznie, ale Tomek też lubi ostre. A kiełbaski już też dochodzą. Już widać fajnie kolor.
To będzie jakaś drobnica.
Idziemy do sąsiada. Sąsiad ma branie. I to na rybkę, na żywca.
Sum.
Sumec.
Mały sum.
Mały sumec.
Osmdesátka je.
Sum mały. sześćdziesiąt pięć centymetrów sumec. sześćdziesiąt pięć centymetrów sum. Pobrał tu koledze. Ja, widzieliśmy rybę. Jak się łowi. To jest ta sztica właśnie.
Běž tam ještě třeba.
O tym opowiemy więcej. Tylko wam pokażę tak chwilowo. Z tyłu ołów widzicie, przelotowy.
Rozdělej ulicu na rybky a běž to tam. Ještě není šma.
Czekaj, ci człowiek pokaże.
Sztica motrowo i haczyki z ołowiem. Ale o tym powiemy więcej, jak Michał to zrobi kompletnie o tym film.
Jedni tu druhou, ta druhá jezdí.
No to czas poczęstować naszego gościa. Kiełbaska.
A może dwie, bo my są na diecie.
My są na diecie, ja?
Sałatka. I tyle wam powiem, jeżeli chodzi o jedzenie.
Dobrze trafiłem, nie? Ja wiem, kiedy mam przyjechać.
A my tacy goście, że oddamy serce.
Ja wiem, kiedy mam przyjechać. A ja mam dietę, ale dobra, te dwie zjem, nie?
Serce oddamy. Proszę. Dieta, ja? <laughs> Dieta poszła.
Dzięki, dzięki. Skosztuję.
Smacznego.
Na pewno pyszne, nie? Bo Adi z Dominikiem robili.
Idź, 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 idź. Ja sobie wezmę tak, ja się tam tykiel wezmę.
Kosztuj, kosztuj. Adik, my też teraz jemy i łowimy.
Ja, ty, ty...
Adik, patrz jakie ładne, gwieździste niebo.
Zajebiste.
Adik, Adik, patrz. Gwiazda leci, pomyśl sobie życzenie.
Tak, Dominiku, ja mu moje życzenie dwadzieścia pięć kilo karpia chycić.
A nie, to samolot.
Domin sobie robi ekstra zanęta do siebie, ja robię sobie ekstra do siebie zanęta.
I to nie jest mój pomysł, żeby nie było. Sam Adik zaproponował, że chce sobie zrobić sobie tylko zanętę. Umywam ręce, a chciałem być dobry dla niego, nie?
Nie, dzięki, dzięki, ale...
Pamiętacie ostatnich parę filmów, nie? Na moje zanęcie zawsze łowił, zobaczymy dzisiaj. Dzisiaj tylko kilogram zanęty. A dlaczego? Adik sobie sam miesza. No to dobra. Woda z wanilią. Do tej wody tyle nie pójdzie, co zawsze. Sam jestem do nęcenia. Się okazało, że za dużo z wody zrobiłem, ale to dam Adikowi. Mam też troszeczkę peletu. Kałamarnica, ośmiornica. Została mi resztka. No to złamię taki, wiecie, zrobię złamanie smaków, jak to robią co niektórzy kucharze. I podobno w kuchni to działa. Ale czy ryby się na to skuszą? Trudno powiedzieć. Puszka kukurydzy. Na grubo, bo nie mogę pozwolić mojemu koledze, żeby tylko on wyciągnął duże ryby. Muszę się też trochę postarać, nie? No i standardowo robak. Zostawić ci pół?
Ja?
Dobrze. A czy idzie kulkę uformować? Sprawdzimy. Idzie. Ogólnie siedzimy razem. Czyli taki romantyczny, wspólny wypad. Jak wam tak powiem szczerze, miłość między nami kwitnie coraz bardziej. <laughs> Jest zazdrosna już o to Magda i jego żona Wiola też. Ale wybaczają, wybaczają, bo mówią, że miłość między nami, między nami, chłopakami. Kiedyś była taka piosenka Piksycu, pamiętacie? Mniejsza z tym. Ja się położę tutaj na federki.
że tak powiem, położę, <laughs> bo tu mam krzesełko i czasami się wyłożę na nim, ale trzymam się tamtej strony takiego roga, widzicie, żeby te federki mi fajnie pokazywały brania. I tam w rogu są takie dwa pnie utopione do wody, to tego się będę trzymał i na wodzie się pokazuje taki pas pewnie pyłu z drzew, to do tego pasa będę rzucał i tam podnęcę sobie stanowisko.
No, robię obydwie wędki na spławik. I co? Rzucamy w tamta strona. Od Dominika w prawa strona. Dominik ciepie na lewo, ja na prawo ciepie.
Zrozumiałe, nie? Nic więcej nie trzeba tłumaczyć. Tak właśnie, ja na lewo, on na prawo. No najprościej jak można było. O, ty tym karpia zabijesz.
Nic się, ona się w wodzie wszystko rozpuści.
Ale ja wierzę w ciebie, że ty pokażesz teraz, kurde, nam klasę.
Teraz kukurydza na haczyk. Dwie sztuki, jest trochę twardziejsza.
Adik podnęcił. Ja bym też musiał coś rzucić do wody, nie? Przynajmniej parę kuleczek w te miejsce, gdzie mówiłem. Ta rura do nęcenia kul jest super na zanętę. No to co? Łowimy? <laughs> Łowimy ten moment. Ta-da-da-da. Ta-da-da-da. Nie wiem, czy coś siedzi. I tą wędkę. Tu jeszcze mniejsza płotka. Ale dwie sztuki. Dominik, bo se poplączesz. Tada! Wyciągnięte. Adik, dwa zero.
W ostatnich filmach i nawet może na dzisiejszym może się pojawiać zaniki ostrości czy coś, ale opanowuję nową kamerę i kurczę, właśnie cały czas się ją uczę, naciskam wszystkie przyciski, żeby na przyszłość wiedzieć, który jest od czego. I tak szczerze mówiąc, drugi, trzeci film dopiero nagrywamy tą trzeci. Dopiero nagrywamy tą kamerą i dzisiaj zaczynam ją powoli rozgryzać. Powoli, znaczy, że kapłem się od czego w ogóle są, jakie przyciski, nie? <laughs> No wiecie, czterdziestotrzylatek, technologia idzie tak szybko do przodu, że ja tylko umiem obsługiwać łopatę, że tak powiem, w robocie. Węgiel przerzucać. <laughs> Żartuję, bo jestem akurat ślusarzem, ale nic więcej. Jak już jest troszeczkę lepsza kamera, to jak już jest ustawianie ręczne ostrości czy coś i pamiętanie tych odległości, to potem się to mi właśnie myliło, ale dojdziemy do tego. Na spokojnie mam cały dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, żeby tą kamerę opanować, a potem jeszcze mieszamy, jeszcze mieszamy ze starymi kamerami filmy z nowymi, a potem już wchodzimy na zicher już na cztery K. Co wy na to? Fajnie, nie? Wytrzymacie i przebaczycie błędy. Dziękuję ślicznie, z góry. Fajnie, super, cieszę się. Zobacz se, Adik, jakie tu są kurde wzdręgi, zobacz sobie.
Właśnie patrzę i zdziwiłem się. Bardzo, że się zdziwił, bo w życiu, że tak z dęgi nie wiedział.
Naprawdę jest ładna. A bo to płoć jest, ty. Płoć to jest. Tylko z takimi czerwonymi płetwami. Spławik przejmuje dowodzenie na naszej zasiadce i kolejna, bardzo ładna płoć.
Pochwal się ją. No. Widzicie, to oznacza, że Adikowi wypadła do wody i już jej nie ma, <laughs> jak ją odpinał. Ale dobra, ryba zaliczona.
Nie chcę takie drobnice, <laughs> chcę karpia.
Siedzi ryba. Zaczyna działać, przełamałem się, ale znowu małe. A nasz kolega wyciąga same duże. Ale nie no, popatrz.
Fajny.
Założyłem rosówkę i się obudziły. Te większe. Nareszcie, piękna. Taka właśnie płoć. No i widzę, że takie nam podeszły tutaj do łowiska.
Nikuś, przeciepnij to na druga strona. Tam na brzeg, tam kajte auto jeżdżą. Tak meter, półtora metra od brzegu.
Mądrego to i dobrze posłuchać. Ale to zostawię na wieczór. Na razie mam to tam w tym pięknym, przynajmniej nad wodą, krajobrazie rzucone i postanowiłem, że mimo wszystko to zostawię. Popatrzmy, co to za sytuacja. Wędka leży na brzegu, Adik siedzi, a dwa spławiki w wodzie. Jeden i drugi.
Co się stało? No, miałem zaczep i się zerwało wszystko. Spławik został <clears throat> we wodzie. Trzeba się seblykać i wleźć do wody. Szkoda tego spławika.
Odradziłem i sam postanowił Adik, że jednak nie wchodzi w nieznane wody. Mówię, Adik, fajny kolega z ciebie by, by był, jakbyś się utopił. Lepiej, lepiej odstaw to. Można mówić, można gadać. I tak po niego popłynął. Pomału, bo pewnie będziesz go ciągnął żyłką, żeby cię nie pociągła na dno. I wylazuj, ty niedźwiedziu, ty. Problem był taki, że te spławiki są świecące. Czyli wkładamy do środka baterię i miał dwa wyjątkowe takie, te jego szczęśliwe, i nie mieliśmy żadne zastępstwo. I mimo wszystko się zdecydował. Próbowaliśmy to ściągnąć drugą wędką. Przerzuciłem tą nawet wędkę, zaczepiło, ale niestety było tak silnie złapane jakiś zaczep, że... Jest, udało ci się, no brawo ty.
Ale on już i tak dorzuci, wiesz.
Co, urwana jest krętlik?
Ja.
A to idzie naprawić. Drugi spławik urwał krętlik, ale to jeszcze do, do naprawienia.
Do naprawienia.
Ten jest cały. Zestawy se zrobi i łowimy dalej.
Widzicie, kochani widzowie, musiałem się poświęcić o spławik. Musiałem dopłynąć.
Wyciąga te płocie za płocią, wam powiem.
Nasz Adik. I wam powiem, kurczę, nie, żebym się zdenerwował czy coś. Tylko powiem to, co on zawsze mówi. Łap se, Dominik, te płotki, łap, ja czekam na większe ryby. I tak samo mu powiem, wiesz, słyszysz mnie?
Słyszę cię, Dominik.
Teraz założymy trzy ziarka kukurydzy, żeby już tych mniejszych nie łapać. Przynajmniej w teorii. A zestaw na trzy ziarka kukurydzy wygląda tak pięknie, nie?
Pająki po wodzie pływają blisko, chyba będzie padać.
No nie powiem, czarne chmury się zbierają nad naszym łowiskiem. No, mówiłem wam, że Adik cały czas wyciąga ryby? No to właśnie chciałem potwierdzić, że jednak tak. Dzisiaj on z płotkami pałeczkę przejmuje ode mnie. Rządzisz dzisiaj, szefcio, rządzisz. Drugi jedzie. Powiem ci, że jestem z ciebie dumny, naprawdę, nie? Muszę ci to przyznać. Założył Dominik rosówkę całą, zmniejszył, zwiększył haczyk i mówi, będą karpie. Ale niestety przychodzą dalej piękne, duże płocie. Cóż pocznę, no cóż pocznę, nie będę narzekał, bo takie płocie <laughs> na rekordy same. Takie płocie to jest uciecha wyciągać. Ale tobie nie popuszczę dzisiaj, wiesz? Jeszcze musisz jakiegoś dużego ryba wyciągnąć.
Dobrze.
Podoba mi się twoje nastawienie. Na drugiej wędce też ma branie i też ma rybę.
To ja już chyba ci, Adik, nie jestem potrzebny w ogóle, żeby razem jeździć, nie?
Ja kamerować.
<laughs> Widzicie, łowi sobie rybki, a ja będę se tańczył z nudów, bo nie ma co robić w tym deszczu. No nie wypuszczasz ją, czy jesz?
Ja wypuszczę.
Wypuszczę, czekaj, nie wiem na co. Adrian, ty już ryb nie bierz do domu, bo masz pełną zamrażarkę. P Z W chciało u ciebie zrobić mistrzostwa podlodowe.
<laughs> Dziękuję, nie mam ani jednej ryby. Nastała noc. Nikuś urwał karpia, ale łowimy dalej. Może się coś poprawi.
Tak jak wspominał, było branie. On już tam biegnie do moich wędek, bo akurat rozmawiamy. Było branie. Fajnie, wygiął kij, już bez żadnego dziubania, nie? Już widziałem, że coś większego. Zacięcie i mój błąd. Kołowrotek dokręcony na maksa. I popłynęła sobie rybka w dal. Ale nie może być zawsze sto procent ryb nad wod- z wody wyciągniętych, więc niech płynie, ja poczekam na następną. Widzę, że tam mi szarpie, ja szarpie. Wracam do moich wędek, bo wiecie, co jeszcze zrobiłem? Rzuciłem bliżej brzegu, bo widziałem, że lepiej biorą z tej strony niż z tamtej. Podpatrzyłem na spławiki u niego.
Ale widzowie, widzicie? Śmiał się ze mnie, jak ja zerwię karpia albo co. Śmiał się.
No już mi mina zeszła, chładniała, żadniała mi mina. Tu się nie ma co śmiać.
Wyba- wybaczam mu, wybaczam go. Uczy się. Jak płotki brały, to się coś działo, a teraz ki nie ma ani dziubnycia. Siedzimy teraz ki i se rozmawiamy.
A o czym to, Adiku, rozmawiamy?
No o czym? O pierdołach. <laughs> O pierdołach rozmawiamy. No, wyciągnąłem wędka, przerzucałem jeszcze raz ją. Zakładam teraz ki trzy kukurydzy. Może przestaną te płotki brać i przyjdzie ten kaper. A już styknie te dwa kilo.
Ten czas na rybach leci, wam powiem, masakra. To przed chwilą były słowa właśnie od Adika. Ale na poważnie, nie? Przyjeżdża człowiek, kurde, o drugiej, my tu od drugiej po południu siedzimy. Rzucisz to raptem trzy razy wędką, już dziesiąta na wieczór. A w robocie? A w robocie jak w robocie. Ciężko pracujesz cztery godziny, patrzysz na zegarek, a dopiero dziesięć minut minęło. Tak to wygląda. I właśnie pogania mnie już. Adik mówi, kończ to już, Domin, kończ to już. Jutro trzeba do roboty wstać. No i uszanuję to, że idzie do pracy na rano, bo ja dopiero idę na nockę. Więc pomalutku kończymy.
Nie bójcie się, jeszcze nie raz pojadę z Dominikiem na ryby. No zresztą jesteśmy w tym samym teamie.
I nieraz mi pokażesz, jak wygląda.
Jej, no i nie roz mu jeszcze pokorza, jak się rybki wyciąga. Nie te płotki, no płotki też były, bo zdziwiłem się dzisiaj na tej wodzie, że są takie wielkie płocie. No ale byłem nastawiony na karpia, no. Nie wyciągliśmy go, no szkoda, no szkoda, szkoda. No będziemy walczyć dalej, do końca.